Ze względu na prace remontowe w Parku Centralnym bieg noworoczny organizowany przez Świdnicki Ośrodek Sportu i Rekreacji odbył się na sportowych obiektach przy ulicy Śląskiej. Na starcie zameldowały się całe rodziny. Przeważali mieszkańcy Świdnicy, lecz na starcie pojawili się również biegacze z całego Dolnego Śląska. Długość tras wytyczonych alejkami była dostosowana do wieku uczestników. Na najmłodsze skrzaty, przedszkolaki i młodsze, czekał dystans 100 metrów. Seniorzy i oldboje zaś musieli zmierzyć się z trasą o długości 4 km.
Bieg noworoczny już za nami. W tym roku uczestniczyło w nim 223 uczestników, biegaczy z różnych miast, nie tylko świdniczanie, bo przyjechali też biegacze z Wrocławia, dobra, mocna grupa z Siedlęcina, z Wałbrzycha, ze Strzegomia, z okolicznych tutaj miejscowości Stanowic, Bystrzycy Górnej. Najmłodszym uczestnikiem była Hania Bobrowska, zaledwie 13-miesięczna, która oczywiście przy pomocy taty przebiegła ten dystans, ale na koniec otrzymała nagrodę w postaci statuetki nagrody rzeczowej. A najstarszym biegaczem był pan Józef Żuk, o 74 lata starszy z Wałbrzycha, biegacz, który przebiegł swój dystans nestorów 3 kilometrów. Bieg główny, czyli bieg seniorów, wygrał Krzysztof Pałkiewicz ze Świdnicy, który na stałe w tej chwili przebywa we Włoszech, a wśród kobiet najlepszą zawodniczką była Halina Szczęsna-Radzikowska ze Świdnicy.
Na pierwszych 200 zapisanych uczestników czekały pamiątkowe koszulki z logo biegu noworocznego. Nagrody, statuetki, medale oraz dyplomy przewidziano dla najlepszych trzech zawodników każdej kategorii. Zwycięzców honorował Edmund Frączak, dyrektor OSiR-u.